Problem jest taki, że no jak widać są rusztowania, normalnie pracownicy pracują. Spotkaliśmy drugą grupę, która też tu wchodzi. Widział nas? Okej, widział nas.
Nie będziesz siedział z nami, jeśli nie pasujesz mi. Ona ma więcej siana niż ty w torebce L V. Leję alko do
Witam serdecznie w drugim odcinku z naszej podróży z czternastego października. Teraz idziemy całą ekipeczką.
Mieliśmy Bolta, ale Fiut nam odrzucił zamówienie, rozumiesz to?
Tak.
Już człowieku znaleziono, pokazywało znalezione, już się cofaliśmy, już byliśmy szczęśliwi.
No, z tego powodu idziemy na główną ulicę pomiędzy dwoma miejscowościami. Może się uda nam złapać autostopa. No to zawijamy na ulicę Narka Pujaka. No tu albo tu bym stanął na rogu i łapał. Zmieniamy miejsce na łapanie autostopa stamtąd. Tutaj. Na wyjazd stacji paliw. Wydaje się to sensowniejsze. Dziękuję bardzo panu, dziękujemy. My, my tego Bolta próbowaliśmy ogarnąć.
A tam już przed chwilą napisał.
No, a tak to autostopem to to chwila, moment i będziemy. Ogólnie dojechaliśmy autostopem do Mokrzeszowa, ale Michał mówi, że tu coś jest nie tego, że tutaj może być lekka lipa z wejściem. No nieciekawie, nieciekawie, zobaczymy jak to wygląda. Oho, odremontowywane wszystko. No ogólnie to jest tak zwany srogi chuj, bo jesteśmy na miejscu, do budynku jest normalnie wejście fizyczne. No ale problem jest taki, że no jak widać są rusztowania, normalnie pracownicy pracują. Pan mówi z zagranicy, że on ma wyjebane, ale że jak przyjedzie jego kierownik, to od razu zadzwonił na policję i wszystko. Nie wiem, czy wejdziemy, może być lipa, no z tym kierownikiem, no. Pan mówi, że on to ma wysrane, gdyby nie kierownik, byśmy mogli wejść, więc nie wiem. Dobra, to idź, bo jakaś... <laughs> Okej, to ja na szybko wytłumaczę. Stwierdziliśmy z Michałkiem, że ogólnie wchodzimy. Jeszcze lepszym faktem jest to, że spotkaliśmy drugą grupę, która też tu wchodzi. Co tu się odkurwia?
Że jakaś babka idzie za nami. Dobra.
Zajazd na Mokrzeszów.
Zajazd.
Kierownik chyba
Kierowniku, kierowniku.
Chodź, chodźcie do prawej ogólnie, bo tam wcześniej jechał jakiś van z jakimiś usługami dla firm, wyczytałem, że ochroniarskiej to też jest.
O, fajne wejście. O.
A bez kitu.
Dało radę.
Tędy lepiej.
Poczekaj, gdzieś ta babka przejdzie, no chodź tu.
Nic nie ma.
Tylko jak oni chłopie się dadzą złapać, a my o tym nie będziemy wiedzieli. Są tam.
Ty myślisz, że piwnicą byśmy przeszli?
Nie, na pewno nie.
No to by trzeba było iść środkiem.
No, musimy...
Pogadaliśmy z babką, ona ma wyjebane.
Okej, to babka dobrze.
Jak ona powiedziała, ona chce iść do domu, a nie kurna ten.
Ona, ona chce iść do domu.
Jakbym ja był jakąś osiemdziesięciolatką i bym zaczął takiego gościa w masce, to raczej też bym miał wyjebane.
To jest dwóch typów do ciebie w kominiarze podchodzi, kurwa, a ty wracasz do domu.
Dobra. Tu dziura, uważaj. Tylko cicho teraz, bo tu już wchodzimy do budynku.
To tu nie ma żadnej kamery?
Nie, z tyłu podobno nie ma nic. Może skitu tędy.
Tędy.
Ale jaja, że się spotkaliśmy. Idę. Ej, a tu wejść się chyba da.
Ja mam zajebistą skarpetkę.
Ja mam chujową skarpetkę z temu.
Ona jest zajebista za dwanaście złotych z temu.
O, a ja mam chyba za sześć złotych z temu.
O, to ty masz lepszą.
<laughs> No lepsza, albo tańsza. A co tam dołem wchodzimy?
No nie mamy innej opcji za bardzo.
No w sumie.
To jest jeden z tych dniów, które są najbardziej pojebane w swoim życiu.
Tadeusz.
Nie świeć za bardzo.
Ci, ci, ci. Tu już jest okno. Widać, że budowa. Co to jest, chłopie, jakieś krematorium?
O.
A tu wyjście jest już.
Nic nie ma, nic nie ma.
Tam, tam jest gościu, gościu.
Ale widział?
Widział, widział.
Widział? Widział?
Chyba tak. Idą, wszyscy idą. Ale nie widziałem ile, nie przeliczyłem. Widział ziomek tam?
No nie widział.
Widział nas?
Ja go nie widziałem. Noga mi się
Ja też nie. Ktoś z was go widział?
Ktoś widział, nie?
Kto go widział?
Nie wiem.
Kto go widział?
Widział nas? Okej, widział nas. <laughs> Widział nas.
Zamknijcie, zamknijcie pizdy.
Jeden gościu podobno w białym wanie siedzi z tyłu. Tak mi Szczypak napisał.
Nie, to nie
W sensie Ignacy. Auto podjechało jakieś. Ktoś podjechał tu.
Czekaj, chodź wyjdźmy i zobaczmy, kto tam wychodzi, bo on nam pewnie nie napisze. Zobaczymy tak na szybko poglądowo, że trzeci robotnik.
Chodź zobaczyć.
Chyba się po prostu zgubili, więc luz.
To białe to nie jest kamera?
Nie.
Nie?
To jest
To jest jakaś chyba stara lampa rozwalona.
Bo tak z daleka wygląda... A dobra, to nie jest.
Szczepak napisał, że się chyba zgubili tamci, co tu wjechali. Kurwa, kierownik. To kierownik. Dobra. Kierownik przyjechał.
Widzieliście go?
Szczypak napisał, więc się opłacił. No i jakie info? Kto wyszedł, kto wszedł, kto wyszedł i tak dalej.
O,
Okej.
To się jeszcze
Wyjechał właśnie. Co jest kurwa?
Ja bym stąd poszedł.
Ja też bym stąd poszedł po prostu. No ogólnie to już chyba raczej nie wyjdziemy, bo kuźwa jak tam z jakieś trzy auta już podjechały. Jakaś babka, jakiś gościu, ludzie powchodzili do środka, już raczej lipa. Tego fragmentu nie nagrałem, ale gdy przeszliśmy przez płot i wróciliśmy do grupy, przyszedł do nas jakiś pan. Opowiedział on nam historię o całym budynku i zaproponował nam wycieczkę do grobowca.
Szybko wybrałem do grobowca z panem.
Do grobowca przyszliśmy. Dzień dobry. Idziemy chłopy na urbex z nim?
Ej, daj mi pójść do przodu, bo, nie, bo kamera nie będzie słyszeć. Iść do przodu.
No to się wysypało. Tam myśmy chodzili tam jeszcze.
Ale coś pod spodem jest?
Tak, to jest, to jest, to jest cały taki ten.
Ja. Można sobie podejść?
Oczywiście, no jak, no przecież po to was prowadziłem.
Dziewięciu bierzemy tego kamolca i odsuwamy.
No możemy, szczerze.
Dobra.
Ale co?
No tutaj jest grobowiec pod tym.
A tam ktoś jest?
Nie no, raczej wątpię, żeby nam się udało.
Ale tam nie ma nic, tam jest pusto, tam nie ma nic, tam tylko próżnia jest.
Ej, tak już jesteśmy wszyscy przy takim fajnym znalezisku, może jakieś zdjęcie wspólne?
Nie.
Uśmiechy.
Okej. Mama.
Jak jechaliśmy to autostopem, to ich widziałem, ja już wiedziałem, że oni idą tutaj.
Ale tak szczerze, ja już na początku się zastanawiałem, czy w ogóle ktoś też akurat tego dnia, czternastego października, bo są te y, tańsze pociągi, też tu przyjedzie, żeby to zwiedzić.
No i przyjechał.
I stwierdziłem, że raczej tak, nie?
No łapie! No machaj, machaj tym ogonkiem.
Jak się komuś ze stopa na przystanku.
Stary, co tu się dzieje? Zajebisty dzień!
No, więc jedziemy z buta, no z buta to będzie jakaś godzinka, ale może po drodze jeszcze ktoś się tam znajdzie.
I my najlepszy
Jak się znajdzie, to, to się jeszcze zobaczymy.
Gdy tam dotarłem, tam sami kolesie jedzą krakowską i siedzą tam w dresie, pijani półnadzy, z brzuchami kolesie bekają, piją bimber i patrzą.
Do widzenia, dziękujemy.
Nic nie zostawiłem?
Chyba nie.
Nic. No i jesteśmy znowu w Świebodzicach, człowieku.
Człowieku, jesteśmy, stary, w obie strony stopem.
Nasi koledzy też złapali stopa.
E, o, przyjechali koledzy. Potrzymaj kamerkę.
Trzymam kamerkę.
E, dziękuję za podtrzymanie kamerki.
Nie ma problemu.
My złapaliśmy takiego fajnego kurwa pana.
Tak?
Znaleźliśmy jakąś panią, złapałem ją ja.
Dało się.
Naszą dwójkę złapała, złapał kurwa, nie wiem, Mercedesem szarym jakimś kurwa.
My już zawijamy na pociąg. No, dużo nie zwiedziliśmy dzisiaj, ale, ale jeszcze wrócimy pewnie tutaj za jakiś czas, może w niedzielę, może bardzo po ciemku. No, w godzinach, kiedy potencjalni pracownicy by nie pracowali.
Całe moje życie to jest wielkie gay party. Całe moje życie to jest wielkie gay party. Całe moje życie to jest wielkie gay party. Całe moje życie to jest wielkie gay party.